Cześć! Dzisiejszy materiał będzie dotyczył gier serii Call of Duty, a dokładniej starszych, właściwie najstarszych serii Call of Duty, Call of Duty 1, troszkę United Offensive. Także wszystkich fanów tych starych gier właśnie, bodajże z 2003 i 2005, jeżeli chodzi o Call of Duty 2 gier, serdecznie zapraszam. A materiał ten nosi też nazwę, nie wiem, cyklu Moja Rozkmina. Będzie to cykl, w którym po prostu będę poruszał tematy takie bardziej osobiste, moje odczucia i jakieś wspomnienia odnośnie tych gier. I już na wstępie zapraszam oczywiście do komentowania oraz wyrażania własnych opinii i własnych odczuć na temat tego, co tu będzie poruszane. Także serdecznie zapraszam. Dobra, więc zaczynamy od gry Call of Duty, a tak naprawdę te tematy Call of Duty i Call of Duty 2 mogą się bez problemu ze sobą przenikać, przez siebie przenikać, ponieważ tak naprawdę to jest bardzo bliskie, tam nie ma wielu różnic. Tam jedynie się różni fabułą oraz oczywiście ulepszoną grafiką, jeżeli chodzi o dwójkę. Jest, tak, wiem, oczywiście jest Call of Duty United Offensive, który był dodatkiem, ale o tym po prostu nie chcę wspominać, ok? To było fajne, były pojazdy, były jakieś tam urozmaicenia, ale moim zdaniem nie jest to na tyle warte, aby to poruszać, przynajmniej dla mnie. Jeżeli kogoś uraziłem, no to sorry wielkie. Jest jeszcze oczywiście, osoby mogą mi zarzucić, że jest jeszcze Call of Duty 4, który Call of Duty 4 i Call of Duty 3, natomiast Call of Duty 3 wyszło tylko i wyłącznie na konsolę, a czwórka oczywiście grałem, była bardzo fajna. Natomiast jakoś po prostu jej nie chcę tutaj ująć w tym materiale. Moim zdaniem gry Call of Duty 1 i 2 były po prostu najlepszymi z tej serii. Zaczynając od jedynki, to była gra pierwsza, oczywiście oprócz Counter-Strike'a, który był na równo z tą grą wtedy. Pierwsza dla mnie, jeżeli chodzi o gry FPS-y, gdzie uczyłem się, kształciłem na nich, <clears throat> chciałem być coraz lepszy. Były to oczywiście pamiętne czasy, gdy chodziło się do szkoły, się umawiało po lekcjach na jakieś klanówki z kumplami. Oczywiście na początku były klany robione tylko i wyłącznie spośród własnych kumpli, własnego grona. Natomiast z biegiem czasu, gdy już się było coraz lepszym, można było zauważyć, kurde, no fajnie mi idzie, nawet dobre mam statystyki. Zaczynało się szukać jakichś ludzi z internetu, tak, spoza własnego grona, których znamy osobiście ludzi. Zakładało się takie ogólnopolskie jakieś klany, które potem się zapisywało do ESLA, do jakichś lig. I było to bardzo fajne. Pamiętam, robiłem stronę, prowadziło się różnego rodzaju sparingi, wchodziło się na IC. I co miało właśnie, co ta gra miała w sobie? Ona po prostu była inna niż te gry, które są teraz masowo produkowane. Moim zdaniem tej gry i tego klimatu nie da się już przywrócić i też nawet nie chciałbym, ponieważ nie o to chodzi. Chodzi o to, że ta gra miała oczywiście swoje ułomności, jeżeli chodzi na tamte czasy, nie można było po prostu zrobić lepszej grafiki, ponieważ nie było takiego sprzętu, ale ta grafika wystarczała, aby przyciągnąć uwagę widza. I jeżeli ktoś teraz powie, zagraj sobie w Modern Warfare, to nie, to dla mnie to nie jest ten klimat Call of Duty, ponieważ według mnie seria Call of Duty liczy się tylko i wyłącznie na temat drugiej wojny światowej. Oczywiście gracze, którzy uważają, że MW2, MW i MW3 i w ogóle Black Opsy są spoko, okej, mają prawo do tego, ja po prostu w nie nie gram, ponieważ ten klimat mi nie odpowiada. A ja chcę tutaj powiedzieć na temat właśnie tych starszych gier, że to po prostu łezka w oku się kręci, gdy się wspomina te czasy dobrze spędzone, tak naprawdę ten stracony czas, bo to był stracony czas, równie dobrze można było wyjść sobie na dwór, można było się pouczyć, ale ten stracony czas był bardzo miło stracony, może w ten sposób to powiem. I sam chyba myślę, żeby sobie jeszcze raz zainstalować właśnie jedyneczkę albo dwójkę i sobie na spokojnie popykać, o ile jeszcze jakieś serwery są, podobno są jeszcze serwery, nawet polskie, także no kto wie, może jeszcze się spotkamy na serwerze właśnie tych gier i kurczę, no jeszcze można by było wiele, wiele powiedzieć na ten temat, ale no nic, no czekam na wasze jakieś opinie i odczucia na temat tego, co tutaj zostało powiedziane albo nie zostało powiedziane. No nic, no dzięki wielkie i trzymajcie się, cześć.